trzydzieści siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden lat przed apokalipsą. czternaście lat po objawieniu. Terra. Dokumenty sądowe w sprawie likwidacji części Alp Szwajcarskich. Sąd w Genewie. Próba pierwsza silnika próżniowego, wysokość dwa tysiące trzysta metrów nad poziomem morza, ciśnienie siedemset trzydzieści dwa hektopaskale, temperatura minus dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza, prędkość wiatru siedem kilometrów. Próbę zaplanowano na godzinę dziesiątą zero jeden, warunki atmosferyczne sprzyjające. dziewiąta trzynaście. Silnik waży dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dwanaście kilogramów. Wyniesienie następuje na rakiecie samonośnej. Sprawdzenie systemów. dziewiąta dwadzieścia cztery. Rakieta wynosząca uzbrojona. Silnik próżniowy połączony z komunikatorami. dziewiąta dwadzieścia osiem. Uzupełnienie aktualnych odczytów. Próba systemowa. dziewiąta czterdzieści jeden. Próba zakończona sukcesem. Przewidywany start dziewiąta pięćdziesiąt. dziewiąta czterdzieści pięć. Wprowadzenie silnika próżniowego w stan aktywny. dziewiąta pięćdziesiąt. Start rakiety wynoszącej. Dziesiąta. Odłączenie rakiety. Rozwinięcie spadochronów hamujących. Dziesiąta zero jeden. Uruchomienie opadającego silnika próżniowego. Dziesiąta zero dwa. Odczyt prawidłowy. Prędkość przypływu poza skalą? Dziesiąta zero trzy. Przedwczesna agregacja doprowadza do powstania olbrzymiego podciśnienia, przesuwając silnik w stronę gór. Prędkość około tysiąc czterysta kilometrów na godzinę. Następuje inicjacja próżniowa? Dziesiąta zero cztery. Zassane cząsteczki zostają uwolnione i skumulowane w przestrzeni napędowej. Powstaje sfera nadgrawitacyjna. Pompa ustawiona czasowo wciąż aktywna. Dziesiąta zero pięć. Sfera powiększa się. Zaczyna zaginać czasoprzestrzeń poza silnikiem. Horyzont zdarzeń zaraz zrówna się ze zboczem. Dziesiąta zero siedem. Trusberg. Trusberg nie istnieje. Czytał Adam Zawadzki.